Czy jest ktoś, kto miał spotkania z wróżbitą Maciejem? Jakie metody wykorzystywał w trakcie sesji ezoterycznych? Czy wiedza ezoteryczna może rzeczywiście wpływać na nasze życie? Zastanawiacie się, gdzie i jak można dostać wiedzę w tej dziedzinie? O tym wszystkim usłyszycie w naszym podcaście. Subskrybujcie nasz kanał, aby na bieżąco otrzymywać interesujące filmy i programy koncentrujące się na ezoterycznych tematach.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Najsłynniejszy wróżbita w Polsce, czyli wróżbita Maciej Skrzątek, obecnie przebywa na urlopie w bajecznym otoczeniu Malediwów. Świętuje tam swoje czterdzieste drugie urodziny. Najwyraźniej nie zamierza przejmować się tym, że właśnie stracił pracę w stacji T V N i T V N siódme pasmo ezoteryczne, Noc Magii, zostało przekształcone z transmisji na zwykłą stronę internetową. Co teraz zrobi wróżbita Maciej? Szanowni miłośnicy ezoteryki. Jak już pewnie zauważyliście, program Noc Magii w telewizji T V N kończy emisję. Jest nam przykro z tego powodu zapewne w równym stopniu, jak i wam. Jak łatwo się domyślić, stali widzowie pasma nadawanego od drugiej w nocy do pięciu, godzina zero rano nie byli zachwyceni. Podejrzliwi widzowie węszą spisek. Wielokrotnie w programach wróżbita Maciej akcentował, że władzy jest bardzo nie na rękę, by ludzie mieli dostęp do wiedzy ezoterycznej. Mówił, że nieświadomym narodem łatwiej sterować, co jest prawdą. Przywódcy, właściciele wielkich firm na całym świecie korzystają z wiedzy ezoterycznej. A Watykan ma swoje obserwatorium. Astrologia była wykładana na szanowanych uczelniach kilkaset lat temu. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, a właśnie cofnęliśmy się do średniowiecza, ściągając z anteny Noc Magii, tak brzmiał jeden z komentarzy pod informacją o zakończeniu emisji programu w T V N. Na szczęście wróżbita Maciej może pochwalić się uczestnictwem w reklamie banku u boku Dawida Podsiadło. Jak wiadomo, występowanie w nich wiąże się z dość pokaźnym wynagrodzeniem, więc chwilowy brak pracy w Nocy Magii może być nieodczuwalny. Dodatkowo wróżbita Maciej Skrzątek występuje w Meloradio, gdzie słuchaczom codziennie serwuje świeżutkie horoskopy. Na swojej stronie internetowej wróżbita Maciej oferuje konsultacje, których ceny zaczynają się od dwustu pięćdziesięciu złotych za piętnaście minut. Osoby, które chciałyby dłużej porozmawiać z wróżbitą, mogą umówić się na trzydzieści minut, czterysta złotych, czterdzieści pięć minut, pięćset złotych lub sześćdziesiąt minut, sześćset pięćdziesiąt złotych. Ci, którzy chcą poczuć się jak V I P i być obsłużeni jako pierwsi, muszą przygotować w portfelu od tysiąca stu do tysiąca pięciuset złotych. W cenniku wróżbity Macieja znajdują się jeszcze rytuały, wyrocznie i omówienia horoskopów.
Wróżbita Maciej, czyli Maciej Skrzątek, urodził się w Wałbrzychu, a na co dzień mieszka w Warszawie. Przyznaje jednak, że tęskni za rodzinnymi stronami, bardzo tęsknię. Wałbrzych i cały Dolny Śląsk traktuje bardzo sentymentalnie. Tak samo jak Wrocław, w którym chodziłem do szkoły, powiedział wróżbita Maciej Skrzątek w rozmowie z portalem Wrocław Nasze Miasto w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Obecnie wróżbita Maciej ma czterdzieści dwa lata, a urodziny właśnie spędza na Malediwach. Wróżbita Maciej z wykształcenia jest protetykiem. Zaciągnął się do szkoły, aby uniknąć powołania do wojska. W medycznym studium zawodowym przy dworcu głównym P K P na ulicy Stawowej. Zdawałem co prawda na anglistykę, ale okazało się nie dostałem, a to były czasy, że jak się nie uczyło po szkole średniej, to brali do wojska. A tego chciałem uniknąć. I gdy nie dostałem się na anglistykę, to poszedłem do medycznego studium zawodowego. Wróżbita Maciej Skrzątek otwarcie przyznaje, że jest homoseksualistą. W młodości przez swoją orientację seksualną miał duże problemy w domu, głównie ze strony ojca, który nie akceptował jego inności. Jestem homoseksualistą, który ponad dwadzieścia lat jest w szczęśliwym związku, dodał w wywiadzie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wróżbita Maciej Skrzątek napisał dwie książki. Pierwsza z nich, Życie zapisane w kartach, opowiada o swoim życiu i drogach, jakie otworzyły przed nim karty tarota. Dlaczego zaczął wróżyć? Jak zdobywał pierwszych klientów? Wszystko zawarte jest w jego książce. W drugiej książce, Numerologia wróżebna, Maciej Skrzątek wskazuje, jak określać symbolikę liczb i jak stworzyć portret numerologiczny.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.